To jest wieczór WTK. Dariusz Milejczak, witam Państwa ponownie i zapraszam. To może szokować, ale dziś na Ukrainie jest święto. Ukraińcy po raz pierwszy obchodzili Dzień Zjednoczenia, bo wcześniej mówiło się, że właśnie dziś może nastąpić inwazja Rosji na Ukrainę. A o tym, co dzieje się na ulicach Kijowa, porozmawiam z korespondentem radia RMF FM, poznańskim dziennikarzem Mateuszem Chłystunem, który jest tam obecnie na miejscu. Witam, Mateusz, cześć.
Dobry wieczór, cześć Darku.
Powiedz proszę na początek, jak wygląda sytuacja obecnie w Kijowie, jak wygląda obchodzenie tego święta w tej trudnej sytuacji, jak jest obchodzone, jaki panuje nastrój na ulicach?
Mam porównanie z sytuacją z Kijowa sprzed 2 tygodni, kiedy byłem tu pierwszy raz w tym roku. Rzeczywiście wtedy mniej mówiło się o napięciu rosyjsko-ukraińskim, mniej wyczuwało się nerwową atmosferę na ulicach, ale teraz trochę się to zmieniło. Rzeczywiście więcej osób mówi o wojnie, mówi o potencjalnym zagrożeniu. Słychać te rozmowy na ulicach, w kolejkach. Wczoraj miał miejsce cyberatak na dwa największe banki w Ukrainie. Sporo osób więc ustawiało się w kolejkach do bankomatów, by skorzystać z tego, że banki działają, że system udało się przywrócić i starało się wypłacać i zgromadzić gotówkę. To jednak pojedyncze przypadki. W większości życie na ulicach Kijowa i innych miast w Ukrainie toczy się zupełnie normalnie. Paradoksalnie mieszkańcy Ukrainy do wojny zdążyli się już przyzwyczaić, bo jak wiadomo 8 lat temu wybuchła ona na Donbasie i tam ten front zastygł do dziś. A więc nikogo nie dziwi już widok wyjeżdżających żołnierzy w mundurach pociągiem do Mariupola z dworca głównego w Kijowie. Takie osoby widziałem wczoraj. Takie pociągi odjeżdżają tam codziennie i codziennie rzeczywiście żołnierze wyjeżdżający na front to widok zupełnie normalny na dworcach. Paradoksalnie na ulicach Kijowa, mimo tego dużego napięcia, o którym mówią zwłaszcza zachodnie media, na ulicach tego napięcia nie widać. Dziś jest trochę inaczej w związku z Dniem Jedności Narodowej. Na przykład na Majdanie Niezależności, przy którym teraz właśnie się znajduję. Na każdym rogu dziś był patrol policji, ale to ze względu na planowane tu różne obchody. Na każdym rogu wywieszono też niebiesko-żółte flagi. Odbyło się kilka spotkań związanych z Dniem Jedności Narodowej. Największe z nich, taki swego rodzaju flashmob, miał miejsce na Stadionie Olimpijskim w Kijowie. Tam zaprezentowano dziś ogromną 200-metrową flagę, a kulminacyjnym momentem tego właśnie przedsięwzięcia było odegranie hymnu Ukrainy. To miało miejsce w wielu miastach nad Dnieprem dziś i to był bardzo wzruszający moment dla wielu Ukraińców, którzy w tym momencie właśnie, jak widziałem, byłem świadkiem odegrania tego hymnu i odśpiewania go przez wiele osób. No, te osoby miały po prostu łzy w oczach. Mówili mi, wychodząc ze stadionu już, że pokazujemy dziś swoją jedność, miłość do swojej ojczyzny, a jedność równa się siła w narodzie.
Część ukraińskich oligarchów opuściła kraj.
A co jeśli chodzi o takie plany przeciętnych Ukraińców? Oni mówią, że na przykład chcieliby uciekać do Polski, no bo wiemy, że Polacy, w tym władze województwa, czy wręcz władze Poznania szykują bazę na wypadek fali uchodźców. Jak tutaj te nastroje wyglądają?
Te zdania są oczywiście bardzo różne. Część osób, z którymi rozmawiam, mówi, że jeśli mieliby taką możliwość, chcieliby uciec na przykład do Polski. No ale oczywiście do tego są potrzebne stosowne dokumenty, karta Polaka albo zagraniczny paszport, a takimi dokumentami niewiele osób tutaj dysponuje. Jeszcze innym scenariuszem, jaki rozważają przeciętni mieszkańcy Kijowa czy innych miast na Ukrainie, jest ucieczka na zachód kraju, bliżej polskiej granicy, ale jak wczoraj powiedziała mi jedna z mieszkanek Kijowa, no dobrze, uciekniemy na zachód, ale co później? Z Kijowa wojska naszych wrogów dotrą tam w 2-3 dni i pytanie, dokąd mamy udać się dalej, a więc część osób w ogóle nie rozważa takiego scenariusza. Jeszcze inne osoby, a są to zwłaszcza ci, którzy walczyli 8 lat temu o wolną Ukrainę na Euromajdanie, czyli Majdanie Niezależności, blisko którego teraz się znajdujemy. Te osoby mówią, że absolutnie nie zrobią żadnego kroku w tył, nie opuszczą swojej ojczyzny, to jest ich dom i zamierzają walczyć o Ukrainę, jeśli będzie taka konieczność. Dzisiaj spotkałem właśnie takiego weterana Euromajdanu, można powiedzieć, który teraz wstąpił do takiej dobrowolnej, ochotniczej armii tworzącej się tutaj właśnie na Ukrainie. Chodzi o coś na wzór naszych wojsk obrony terytorialnej i ten mężczyzna był ubrany w strój, można powiedzieć, wojskowy. Zapytałem się go, czy w związku z tym, że tak wygląda, że jest w tym miejscu, oznacza to, że jeśli będzie taka konieczność, będzie walczył za ojczyznę. On powiedział, że w ogóle nie rozumie tego pytania, bo dla niego jest to automatyczne, oczywiste, że jeśli będzie taka konieczność, nie bez przyczyny wstąpił do oddziałów obrony terytorialnej, będzie gotów chwycić za broń, no i przystąpić do tych oddziałów lekkiej piechoty, które będą mogły bronić tego kraju. Ale to, podkreślam raz jeszcze, są pojedyncze osoby, które pamiętają zwłaszcza te wydarzenia sprzed 8 lat, które są też weteranami wojny z Donbasu. Na pierwszy rzut oka, kiedy przechadzamy się ulicami Kijowa, śladów stresu, śladów potencjalnej wojny tutaj w ogóle nie widać.
No i oby jak najdłużej tak zostało. Ja pytam, Mateusz, o te osoby, które być może deklarowałyby, że chcą wyjechać na zachód, na przykład do Polski, ale przecież warto też wspomnieć o tych wszystkich osobach, które choćby tu na miejscu w Poznaniu, osobach z Ukrainy oczywiście, deklarują, że one wrócą do swoich rodzin, przyjaciół, by w tych ewentualnie trudnych chwilach być dla nich wsparciem albo więcej właśnie, by walczyć za ojczyznę. Mówi się, że Władimir Putin przez te ostatnie lata dość nieoczekiwanie wzmocnił patriotyzm wśród Ukraińców. Czy no, faktycznie da się to zauważyć? Chyba z tego, co mówisz, właśnie tak jest.
To prawda, rzeczywiście dzisiaj w Dniu Jedności Narodowej Ukrainy bardzo wiele osób na ulicach ma niebiesko-żółte wstążki, flagi. To są takie symbole oczywiście patriotyzmu, ale kiedy przyglądam się sytuacji w Kijowie, w innych miastach Ukrainy, to rzeczywiście coraz więcej ludzi podkreśla tożsamość narodową, swoją tożsamość narodową ukraińską. Coraz mniej osób chce rozmawiać w języku rosyjskim, który jeszcze tak naprawdę kilka lat temu, można powiedzieć, był niemalże powszechny na ulicach Kijowa. Dziś nawet jeśli pytam w języku rosyjskim niektórych osób o pewne rzeczy, czy to w restauracji, czy w sklepie, to odpowiedzi słyszę w języku ukraińskim. Zwłaszcza wyczulone na tożsamość narodową ukraińską są osoby, które, tak jak wspominałem, walczyły na Majdanie albo znają sytuację na froncie, na wschodzie Ukrainy. Więc rzeczywiście można powiedzieć, że ta trudna sytuacja jeszcze bardziej połączyła Ukraińców. W wielu aspektach widać też taki współczesny patriotyzm. Jeśli rozmawiam z młodymi ludźmi, słyszę, że starają się zwracać uwagę na to, gdzie kupują i jakie kupują ubrania. To jest tylko taki przykład pierwszy z brzegu, który przychodzi mi do głowy, ale coraz więcej osób zwraca uwagę na to, żeby były to ubrania wyprodukowane i zaprojektowane na Ukrainie właśnie. Dużo jest takich przejawów współczesnego patriotyzmu i dużo jest przejawów jedności narodowej. Ludzie tę tożsamość, to szczególnie dziś, kiedy wszechobecne niemal są flagi.
Mateusz, to jeszcze jedno pytanie na koniec. Mam nadzieję, że uda nam się usłyszeć twoją wypowiedź w całości, bo jednak teraz pod koniec nieco zrywało nam połączenie, ale powiedz jeszcze proszę, czy z rozmów z obywatelami Ukrainy słyszysz jakieś obawy, że na przykład presja, jeśli nie dojdzie faktycznie do wojny, ale że presja ze strony Rosji może długo potrwać, no i będzie na przykład gospodarczo podduszać ich kraj, aż ten sam podda się pod wpływem Moskwy, no bo eksperci mówią, że oczywiście taki scenariusz jest również bardzo realny.
Rzeczywiście, jeśli weźmiemy pod uwagę przekazy medialne, które płyną zwłaszcza zza oceanu, mówiące o tym, że to nie koniec zagrożenia ze strony Rosji, to z takimi punktami widzenia się tutaj spotkać. Dużo osób mówi o tym, że nawet jeśli wojska rosyjskie wrócą do swoich baz, cofną się, no to zagrożenie tak naprawdę nie minęło. Przypominania historyczne z historii Rosji Na pewno nie Kremla. Stąd też to poczucie zagrożenia wciąż jest tutaj aktualne i realne, więc nawet jeśli wojska się wycofają, to myślę, że jeszcze przez wiele miesięcy albo i lat mieszkańcy Ukrainy, a szczególnie ci, znowu o nich powiem, którzy walczyli na Euromajdanie i którzy walczyli na wschodnim froncie, cały czas będą czuli swego rodzaju poczucie zagrożenia. Ukraiński rząd, ukraiński minister obrony mówi, że ani kroku w tył, nie będziemy na pewno prowokowali żadnych działań ze strony Rosji. Taką gwarancję złożył Dmytro Reznikow dziś rano, ale odpowiedział jednocześnie, że każda prowokacja ze strony Rosji spotka się ze zdecydowaną reakcją wojsk ukraińskich, a więc rzeczywiście sytuacja i czas zapewnia, że nie żaden chce iść w kierunku zachodu, mówiąc kolokwialnie. I tak to w tej chwili tutaj wygląda. Myślę, że jeszcze przez wiele miesięcy, wiele lat, co po niektórzy na pewno o zagrożeniu potencjalnym ze strony Rosji nie zapomną.
Korespondent Radia RMF FM, poznański dziennikarz Mateusz Chłystun był Państwa i moim gościem. Mateusz, dziękuję za rozmowę. Uważaj na siebie. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia. Państwu oczywiście dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnym Pulsie Dnia. Do zobaczenia.